Witamy w Bagdogra! Bagdogra wita nas deszczem. Chociaż jest tylko dwadzieścia sześć stopni. Poka- chłopaki pakują wszystko na dach.
You know, this is uh, Bagdogra Airport. This is Indian territory. Now from here, we will be driving to the Bhutan border.
Tashi.
Jaigaon is our destination today.
Pierwszy przystanek na naszej nowej trasie w kierunku Bhutanu. Jeszcze jesteśmy w Indiach i gdzieś przy trasie zatrzymaliśmy się na lunch. Na razie wszyscy stoją w kolejce, żeby zapłacić za posiłek. No i myślę, że zaraz ruszamy do Bagdogry.
Razem z Chinami, razem ze Sri Lanką w, w produkcji herbaty. Tylko żeby herbata była najlepszej
Wykład o herbacie.
Take picture, see things around.
jakości.
Wyszliśmy sobie z autobusu, dlatego że teraz będzie nasza pilotka Agata, która jest fascynatką i profesjonalistką, jeśli chodzi o herbatę, poopowiada nam trochę o herbacie.
I weszliśmy na pole herbaciane. To taki nieprzewidywany yy, postój, ale nasza przewodniczka chciała nam pokazać to jako ciekawostkę tego regionu i poopowiadać o plantacji herbaty.
Piękne te herbaciane pole.
Pięknie, nie?
No, zieloniutkie.
Dawno nie byłam na herbacianych.
osiemnasta dwadzieścia. Jesteśmy tuż przy granicy. No, pięć godzin minęło tej jazdy po tych wertepach, tym mało komfortowym raczej autobusem.
No, hotel, w którym zostaliśmy zakwaterowani na nasz pierwszy nocleg, no jest mocno w standardzie budżetowym, no ale na razie nic po ścianach nie biega.
I na powitanie, ponieważ była ostra klima w autobusie, lówka bakardziaka musiała być. I jeszcze na szybko widok z balkonu zakratowanego. To jest uliczka. Będzie trochę głośno w nocy prawdopodobnie. Fajna anielica, co?
Idę. A Magda się uparła, żeby kupić bejsbolówkę. Ale jednak nie.
Jeszcze raz Durga w kolejnej odsłonie, w kolejnej kaplicy.
Ale zrobili to ładnie.
चंदन फूल में गोल करके थोड़ा सा भगवती महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती स्वरूपिणी त्रिगुणात्मिका शक्ति नव दुर्गा देवी। बीच में हो जाइए आप दोनों। ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा।
O, cała grupa.